dziesięć najniebezpieczniejszych zwierząt na świecie według B B C.
Okej, zaczynaj.
E, no dobra, rekin.
Nie ma tutaj.
Nie ma rekina? Wąż.
Wąż jest trzeci.
Trzeci. Pająki. Pająk.
Nie ma pająków.
Nie ma pająków? Kangur?
Nie ma kangurów.
Nie ma kangura.
Kangury są tylko w Australii.
No dobrze, coś.
Afryka.
Afryka, aha.
Afryka.
E, lew.
Jest dziesiąty.
No, e, hipopotam.
Jest dziewiąty.
Dobra. Goryl?
Nie, nie, nie.
Nie. Tygrys.
Nie ma tygrysa.
Czy jest jakieś zwierzę takie ko- kocie?
Kocie, nie ma kociego, ale jest duże zwierzę. Takie słoń jest na ósmym.
Słoń. Cztery.
Jedno jest małe.
Małe? Skorpion?
Skorpion na szóstym.
Dobra.
Jedno jest wodne z Afryki.
Z Afryki. Krokodyl.
Krokodyl siódmy.
Dobra.
Każdy ma je w domu.
Ka- Pies.
Pies i to jest wścieklizna psów.
Aha, o kurde. Ciekawa, ciekawostka.
Tak. Przy jedynce to są zwierzęta, które nas, które są latem i które po prostu komary.
Komary. Dwójka.
Dwójka, to już ci powiem, to są ludzie.
No.
I piątka, sama nie wiem, co to jest, pluskwa zabójcza, Assassin Bug.
Pluskwa zabójcza, ciekawe.